Witaj. Zrobimy sobie odczyt miesięczny na maj. Zaczniemy od ogólnej energii miesiąca i widzę, że to będzie miesiąc zmian i szybkich decyzji. Coś zostawiasz za sobą i wchodzisz w nowy etap, ale wszystko dzieje się bardzo dynamicznie. Mogą pojawić się nagłe wiadomości, zmiany planów albo jakieś podróże. Nie ma co stać w miejscu. Trzeba działać. Co Cię zaskoczy? Możesz nagle poczuć, że potrzebujesz się wycofać, żeby coś zrozumieć albo przemyśleć. Zaskakujące może być to, że los sam wskaże Ci kierunek. Wystarczy tylko trochę się zatrzymać, by zobaczyć, co się zmienia. Wejść w głąb siebie. Na co uważać? Uważaj, żeby nie zadowalać się czymś tylko dlatego, że jest ok. Możesz mieć pokusę, by nie wychodzić ze strefy komfortu, ale przyjdzie moment decyzji. Trzeba będzie się rozliczyć z czymś, co już dawno do Ciebie wraca. W miłości i w relacjach zapowiada się nadzieja, odbudowa albo nawet spełnienie jakiegoś pragnienia. Możesz spotkać kogoś charyzmatycznego lub odzyskać wiarę w siebie i w miłość. Fajna, inspirująca energia. W pracy i w finansach tu możesz się trochę przeciągnąć. Uczysz się czegoś nowego, ale efekty nie są od razu. Może być jakiś zastój lub trzeba będzie spojrzeć na pracę z innej perspektywy. Cierpliwość i otwarty umysł w tym przypadku to klucz. Rada: zrób porządek z przeszłością. Odpuść to, co już nie jest twoje. Podejmij decyzje, których unikasz. Teraz jest czas, żeby ruszyć naprzód, ale start ma być lekki, bez starych bagaży. Daj znać, czy to z Tobą rezonuje.